Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Tomasz z tej strony i powiem Wam, że przyjrzymy się dzisiaj Bitcoinowi. Troszeczkę szczegółowo sobie go omówimy, a szczególnie tym ostatnim tutaj ruchom prowzrostowym. Nie wiem, czy tutaj jakaś anomalia nie powstała, bo tutaj wszystko wskazywało na to, że my będziemy jechać do dołu, ale sobie to za chwilę wyjaśnimy. Dlaczego? Bo być może dzięki temu, że ten dolar faktycznie słabnie, rynki szukają jakiejś bezpiecznej przystani. I czy Bitcoin i kryptowaluty będą tą bezpieczną przystanią? Za chwileczkę się przekonamy i zobaczymy, jakie są plusy i jakie są minusy tego wydarzenia. Dobra, przyjrzymy się tutaj szczytom, jak te szczyty wyglądają, ale jeszcze zanim przejdziemy do tych szczytów, to przyjrzymy się tym wydarzeniom, które już miały historycznie miejsce. A szczególnie interesuje mnie to, co było tutaj. Spójrzcie na to. I teraz tak, o co generalnie chodzi? Oczywiście tak z interwału tygodniowego, bo my musimy mieć to też w tyle głowy i ostatnio też wspominałem i na grupie, i na TradingView, u nas na grupie na Gambicie Tradera. I teraz zobaczcie, tutaj zaczynała się nam dystrybucja, po czym dostaliśmy przełamanie i spadki. Ale po chwili dopiero jeszcze raz wyjazd, wybicie nowych wierzchołków i tak zwane liquidity ściągnięcie. I zobaczcie, bliźniaczo zaczyna nam to podobnie też wyglądać, czyli mamy tutaj dystrybucję z interwału dziennego, potem mamy przełamanie trendu do pewnego miejsca i momentu, gdzie weszła nam tutaj akumulacja, potem ruch do góry i teraz tak samo tutaj weszła akumulacja, tu mieliśmy tą dystrybucję, którą Wam zaraz pokażę i teraz będzie kwestia przełamania odpowiedniego wierzchołka, żebyśmy się zobaczyli po nowe szczyty i żeby ta cena dojechała akurat do tamtych wartości. Jak sobie zobaczymy, to teraz przejdźmy na ten interwał dzienny. Mamy tutaj magiczną barierę 100 tysięcy. No oczywiście wszyscy chcą to 100 tysięcy zobaczyć i dojechać do tych poziomów, ale zobaczymy, kiedy my do tych poziomów byśmy mogli tam dojechać. Co jest ważne, jak sobie zobaczymy, gdzie są tutaj liquidity, no to największe tutaj liquidity jest na chwilę obecną przy 100 tysiącach. To jest aż takie wyraźne i tym wierzchołku, który jest mniej więcej tutaj na tym poziomie. Także magiczna, magiczna cena tutaj 100 tysięcy może mieć też kluczowy wpływ na to, jak ten Bitcoin dalej będzie schodził, czyli wyjazd, zebranie tego, korekta i może będziemy jechać dalej do góry. Warto się przyjrzeć, bo tu mamy 100 tysięcy. Nad tymi naszymi wierzchołkami historycznymi nie ma aż tak dużego liquidity. Bardziej tutaj jak gdyby przed tym wierzchołek, który tutaj mamy, tutaj jest bardziej skumulowane to wszystko, ale największe mniej więcej przy tych 100 tysiącach, które Wam przed chwileczką pokazałem.
I teraz tak, tu już od dłuższego czasu mówiliśmy, że zaczynało to bardzo dystrybucyjnie wyglądać mniej więcej w takim ruchu. Potem to całe nam tutaj zrobiło się jako ładna dystrybucja. A dlaczego? Pierwsze mieliśmy wybicie tego dołka, potem mieliśmy wybicie wierzchołka i dopiero potem cena troszeczkę nam wjechała w tak zwaną konsolidację. Tu była ta konsolidacja, z której ja po części myślałem, że jeszcze pojedziemy do góry, ale niestety rynek pokazał nam, że to już jest ten moment, to jest ten czas i zjechaliśmy sobie tutaj dużo niżej. I teraz jak jesteśmy już na tym interwale dziennym, to musimy zobaczyć, jak rynek interpretuje to, co dalej tu się dzieje na nim. Czy to jest mniej więcej coś takiego, że od tych historycznych wierzchołków my mamy takie ruchy. Czy to jest ten ruch, który tutaj widzimy i mniej więcej on tak się tutaj kształtował i po wybiciu tego wierzchołka mamy sygnał, a tutaj będziemy mieć potwierdzenie, że my jednak jedziemy dużo, dużo wyżej. Oczywiście tu jeszcze dodatkowo wchodzą ruchy wewnętrzne, bo ten jest kluczowy wierzchołek. Dlaczego? Bo po nim dostaliśmy jeszcze taki ruch wewnętrzny i teraz nie wiadomo, jak rynki interpretują. Czy one interpretują, że ten ruch wewnętrzny to jest ten główny ruch, czy ewentualnie odtąd dotąd to jest jak gdyby wewnętrzny i złamanie tego wierzchołka, złamanie tego wierzchołka nie daje nam aż takiej pewności, że my pojedziemy do góry po nowe historyczne ATH. Dlatego my czekamy jeszcze na wybicie tego. Zobaczcie, już cena podjechała na interwale 4-godzinowym. Jest już bardzo, bardzo blisko praktycznie tego. Zetknęła się na tym poziomie 94 971. No i aż się prosi, żeby to było wybite. No aż się prosi, żeby tutaj zlikwidować akurat tą płynność, która powstała na tych dwóch wierzchołkach. Bo co niektórzy to będą grać na podwójne wierzchołki, na potrójne i na poczwórne. Ale tu już mamy takie zasadnicze zadanie tej ceny, żeby to po prostu wybić. Co nas będzie to interesowało? Będzie nas interesowało to, że tutaj na interwale minimum 4-godzinowym świeca powinna nam się zamknąć powyżej tej ceny korpusem. Czyli nie jakiś knocik i korpus poniżej, tylko tutaj korpus musi nam się zamknąć powyżej tego. Wtedy będziemy przekonani, że faktycznie to nam otwiera drogę do dalszych kontynuacji wzrostu. I teraz, co jeszcze to było ważnego? Ważna była ta konsolidacja, która się tutaj wydarzyła. I tu był pieniądz. Tutaj długo konsolidowali, konsolidowali, po czym dostaliśmy spadek i przetestowanie w tym miejscu. Tutaj cena wróciła, przetestowała to i teraz na chwilę obecną to ta konsolidacja tutaj ona jest, ale tu już pieniędzy nie ma położonych. Tu już zostały ściągnięte tym ruchem, teraz my dobiliśmy to i powiem Wam, że coraz bardziej patrzę na to prowzrostowo. Będziemy spoglądać na to, że możemy tutaj dostać faktycznie jeszcze mocny ruch do góry. I teraz co będzie takie istotne z interwału godzinowego? W interwale godzinowym na chwilę obecną wjechaliśmy w taką małą strefę, gdzie moglibyśmy poszukać jakichś shortów, ale tu też trzeba ostrożnie do tego podejść, bo zobaczcie, po tych świecach, które nam się wydarzyły na interwale dziennym, one były przepotężne i mocne. Mieliśmy pierwszą, drugą taką mocną.
no to może być tak, że ten rynek jeszcze nabierze rozpędu. Teraz na chwileczkę zrobił sobie przystanek, żeby odsapnąć przed tym wierzchołkiem i za chwilę pójdzie jeszcze jeden i jeszcze jeden impuls do góry. Zobaczymy, czy zrobi się taka sytuacja podobna, co mówiłem na tamtych wierzchołkach. I teraz co tutaj by było takiego istotnego dla nas? Dla nas istotne będzie, tak jak mówiłem, zamknięcie tutaj tej świecy powyżej tej ceny. I jeżeli dostaniemy coś takiego, no to wtedy na powrocie wytworzy nam się tutaj strefa płynnościowa w tych rejonach. I to będzie bardzo fajna strefa do tego, żeby można było tutaj wjechać w to i ponownie spróbować dołączyć się do tego wzrostu, który pomalutku tutaj nie zapeszając widzę i myślę, że tutaj będziemy mogli jechać dużo, dużo wyżej. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dołączcie do nas do Gambitu Tradera. Także tak tutaj sytuacja na tym Bitcoinie wygląda. Jeszcze tutaj te rzeczy, które nas będą interesowały, no to tu mieliśmy wybicie tego dołka, ale to było takie z interwału nawet godzinowego wyczyszczenie tego. No i zobaczymy, jeżeli dostaniemy wybicie tego, tu będzie pierwsza jakaś taka jaskółka, to będzie wybicie tego, tutaj korekta, to my w tych małych interwałach będziemy próbować handlować to w tą stronę. No chyba że tutaj jest pierwszy sygnał, czyli wybicie tego jest sygnał, to będziemy mieć potwierdzenie, no to ponownie tutaj będzie ruch, gdzie będziemy mogli spaść sobie mniej więcej do tych rejonów, albo nawet tutaj jeszcze troszeczkę niżej. Co jeszcze jest ważne, to Wam pokażę jedną tutaj sytuację, o której sobie wspominaliśmy i to była ta konsolidacja tutaj. Ta konsolidacja plus tutaj ta strefa płynnościowa, która tutaj była widoczna i ona była bardzo widoczna dla wszystkich. I też powtarzałem Wam w komentarzach, że słuchajcie, ona jest zbyt widoczna i wszyscy się tutaj czają na to. Każdy się tutaj praktycznie przymierzał do tego, że jeżeli wjedziemy w tą strefę, to tutaj będzie buy. No i co może rynek zrobić? Rynek faktycznie może zrobić psikusa i już stąd nam pojechać dużo, dużo wyżej. Ciekawie to wszystko wygląda i będziemy dalej się tutaj bacznie przyglądać, co dalej się będzie tutaj działo. Co do dominacji Bitcoina, no to wspominałem Wam, że już od jakiegoś czasu ta dominacja, która mnie tutaj interesowała, to była ta strefa pomiędzy plus minus 65% a 60%, czyli te rozpięte tutaj strefy, albo strefę, przepraszam, rozpięta. I teraz z tej dominacji dostaliśmy tylko i wyłącznie taki ruch i mówiłem, że jeżeli ten ruch nam się tutaj złamie i nie rozpędzi nam się alt season, no to niestety Bitcoin będzie uzyskiwał dalszą dominację. I na chwilę obecną, zobaczcie, my jedziemy dalej nad tą strefę. I teraz następne miejsce, które będzie, to są poziomy, które ja tutaj już zaznaczyłem przy tej strefie, mniej więcej 70%, dokładnie to można powiedzieć 69,15 i 73,55. Jeżeli cena mi wjedzie w tą strefę procentowo, to tutaj będę próbował patrzeć i dostrzec to, czy zacznie nam się alt season. To jest taki ostatni bastion jeszcze, że może tutaj by dojechało to i w końcu byśmy dostali ten alt season. On troszeczkę nam się w czasie odwlekł, no ale zobaczcie, przy takich tutaj nerwowych rynkach to jednak jest ucieczka do Bitcoina, nie jest ucieczka do krypto i to jakichś też takich mało znanych, tylko tutaj prym wiedzie Bitcoin. Oczywiście też polecam Wam XRP i zobaczyć sobie, co tam Russell na XRP analizował, bo bardzo ciekawy i fajny materiał jest również tam zrobiony. Także na chwilę obecną jeszcze musimy zobaczyć, czy tutaj Bitcoin będzie uzyskiwał dominację i wydaje mi się, że jednak ta dominacja będzie tutaj, aż do tych rejonów, a zobaczymy, co tutaj się będzie działo i to nie będzie tutaj końcówka tej strefy, tylko ewentualnie początek tej strefy, jeżeli ma się jakiś malutki ponowny alt season zacząć, ale ten alt season może również być coś takiego albo powtórzenie, no tutaj nie mieliśmy korekty, no czy dobra, to była ta duża korekta, ale powtórzenie takiej małej korekty, czyli jak dojedziemy, tu może być tylko i wyłącznie takie coś. Nie wiem, czy już się cykle kończą, ale mówiliśmy, że ten cykl, który obecnie jest, on troszeczkę się różni od tego, co zawsze było na Bitcoinie. A dlaczego? Ponieważ my pierwszy raz dostaliśmy na Bitcoiny nowe ATH przed halvingiem. Zawsze było tak, że najpierw był halving, potem pół roku dopiero ten Bitcoin nam się rozpędzał, a tutaj ten cykl został troszeczkę rozjechany. Także tak to tutaj wygląda. I jeszcze sobie przejdziemy do dolara, żeby omówić sobie, jak sytuacja na dolarze wygląda. Dlaczego jeszcze poruszyłem temat dolara? Dlatego, że jak sobie zobaczymy globalnie, jak wygląda sytuacja na głównej parze walutowej, czyli euro do dolara, to wy też musicie po części, jeżeli handlujecie kryptowaluty, jeżeli handlujecie cokolwiek i tradujecie, musicie znać tą sytuację. Jesteśmy tutaj na interwale miesięcznym i zobaczcie, co tutaj jest grane na tym interwale. My cały czas mamy impulsy do góry, korekty do dołu i cały czas mamy trend wzrostowy, żebyście o tym nie zapomnieli. Na chwilę obecną my dojechaliśmy do praktycznie strefy płynnościowej, tutaj, która była, plus tutaj powtórzenie tej korekty 1 do 1 i stąd może być następny impuls aż po nowe wierzchołki. Czy tego ewentualnie pan Donald T. będzie chciał? Być może będzie do tego dążył, żeby ten dolar jednak był taki słaby. Jeżeli sobie zerkniemy tutaj, co się dzieje na interwale tygodniowym, dziennym, no to tutaj był ten pivot, o którym już dłuższego czasu mówiłem i do którego się przygotowywałem. Tu już ten pivot, który miał nam tutaj tą cenę zawrócić i pomalutku nam tą cenę zawrócił. Zobaczcie, tu się nam RGR-ek zrobił, struktury nam się tutaj zrobiły I teraz co my tutaj oczekujemy? My oczekujemy, że po powtórzeniu nam tych czarnych korekt, które już tutaj mieliśmy i to one się już powtórzyły kilka razy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty raz, my dostaniemy powtórzenie jeszcze tej niebieskiej korekty. Oczywiście trzeba spoglądać na to, że my cały czas mamy tutaj trend wzrostowy i nawet jak przejdziemy sobie na interwał dzienny, tygodniowy, przepraszam, to zobaczcie, tutaj mamy impulsy, korekty, impulsy. Jak sobie zerkniemy, no to tutaj była konsolidacja, dostaliśmy pierwszy impuls, malutka korekta, następny impuls, znowu korekta i możemy dostać znowu mocny, duży i silny impuls. Rynek nam się odwrócił na chwilę obecną. Oczywiście możemy powiedzieć, że już na tygodniowym mamy 71, na dziennym mamy 63, ale widać, że ten rynek tutaj nam się już odwrócił i my musimy prowzrostowo na to patrzeć. Oczywiście przyjdzie za chwilę jakaś większa korekta. Oczywiście, żeby przyszła najpierw ta nasza korekta wyśniona, wymarzona niebieska, czyli dostaniemy tu wyjazd, powtórzenie tej korekty, a być może już będzie ona się powtarzała, czyli może być w jakimś ruchu trójfalowym. Fakt, żeby dojechała do tej strefy i w tej strefie będziemy dopiero się tutaj przyglądać. To są poziomy 1,124 do 1,116, gdzie będziemy szukać ewentualnie na chwilę obecną miejsca do tego, żeby tutaj rynek mógł pojechać do góry. Ja Was zachęcam do dołączenia do nas do grupy, żebyście wyedukowali się przede wszystkim i mieli plus, minus pojęcie o tym, co się dzieje na rynkach i jak generalnie powinno się wszystko handlować.